Witam na kanale Take Look. Dzisiaj pokażę, jak wymienić baterię w zegarku Casio BABY-G. Wymiana takiej baterii samodzielnie jest stosunkowo prosta, a przede wszystkim jest dużo tańsza i zajmuje mniej czasu niż wizyta u zegarmistrza. Nim przystąpisz do wymiany baterii, przygotuj sobie stanowisko pracy. Na stole połóż ciemną ściereczkę oraz przygotuj mały pojemnik. Małym wkrętakiem krzyżowym wykręcam śrubki mocujące dekiel, a odkręcone śrubki wkładam od razu do pojemnika, by się nie zawieruszyły. Bateria zakryta jest naklejką, którą trzeba delikatnie zdjąć i zachować, aby użyć później. Metalową pęsetą dotykam dwóch punktów oznaczonych plusem i minusem przez dwie sekundy, tak jak to zaleca producent. I można zakładać dekiel, czyli najpierw zakładamy silikonowy krążek i zakładamy dekiel.
Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do subskrypcji kanału Take Look i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych naszych filmów.